Natomiast no, nie zapominajmy, że przede wszystkim rolą jednak biegłego rewidenta jest weryfikacja sprawozdania finansowego pod kątem rzetelności dokonania tego, przygotowania tego sprawozdania, jak również zgodności z przepisami prawa. I tutaj mogłaby być przekroczona ta cienka granica, w której biegły rewident mógłby później się stać współodpowiedzialny za te decyzje strategiczne. Ja myślę, że tutaj bardziej rolą rewidenta mogłoby być wskazywanie słabości, bo w tej chwili to nie ogranicza się tylko do poprawności wartości przedstawionych. Biegli rewidenci odnoszą się również w ramach badania do mechanizmów kontrolnych, słabości w systemie kontroli wewnętrznej. To są te obszary, gdzie rewident powinien pokazać, czy ta organizacja, ten podmiot jest gotowa do tego, żeby podejmować jakieś wyzwania, ale przez pryzmat właśnie diagnozy tej sytuacji w podmiocie. Także raczej w tym kierunku. Wspomniał Pan o kwestii konfliktu interesów. No, ten temat się pojawia z perspektywy praktyki, która nas trochę niepokoi jako nadzorcę w podmiotach nadzorowanych, szczególnie w bankach, w których no, podmioty z jednej sieci zarówno dokonują doradztwa na rzecz określonych rozwiązań w zakresie zarządzania ryzykiem, w zakresie wyceny też. Tu często mówimy o modelach wyceny w ramach MSR-ów, a z drugiej strony podmiot inny z sieci powiązany z tym podmiotem dokonuje badania sprawozdania finansowego. No i to jest dla nas już, że tak powiem, żółte światło, że to może rodzić jakiś brak zupełnej niezależności.